Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Koksu. A dzisiaj witam Was w poradniku, jak zrobić serwer Minecraft Hamachi na każdą wersję Minecrafta. Aktualnie jest to 1.6.2. Wiem, że już robiłem tego typu poradnik, ale tak dla moich kolegów i tak dalej, na prośbę moich kolegów, zrobię teraz, pokażę Wam, jak zrobić serwer Hamachi, a nie taki po prostu serwer, więc odpalamy naszą przeglądarkę i wpisujemy minecraft.net. Wchodzimy na stronę i tu mamy taki załącznik, klikamy na niego i mamy do pobrania Minecraft Server 1.6.2.exe w zakładce Multiplayer Servers, więc pobieramy to. Okej. Dobra. I teraz. Okej, na chwilę musiałem zakończyć nagrywanie. Czy to tutaj dobra? I tak. I teraz na pulpicie tworzymy, tak jak w starym filmie, nowy folder na pulpicie albo gdzie tam wolicie. Nazywamy go dowolnie. Pyk. Kopiujemy tam nasz plik Minecraft Server 1.6.2.exe. Otwieramy go. I tak, mam nowe słuchawki, więc może mnie być słabiej słychać, lepiej słychać i tak dalej. Więc nie miejcie do mnie pretensji, po prostu nowy sprzęt i tak dalej. Dobra. Kiedy wyświetli się napis don't, jakieś tam napisy for help, tip help or znak zapytania, możemy to już zamknąć. I teraz tak, otwieramy plik server properties. What the fuck? I teraz tak, odpalamy Hamachi. Hamachi, Hamachi. I klikamy sieć, utwórz nową sieć. I tutaj tak, ID sieci wpisujemy dowolne.
<laughs> Na przykład takie hasło, na przykład 1, 2, 3 i tworzymy. I teraz tak, tu mamy nasze IP naszego Hamachi. W moim przypadku jest 25.235.46.88. I to jest IP naszego serwera, więc tutaj zaraz, zaraz, gdzie jest taki napis serwer IP. Klikamy i przepisujemy to IP 25.235.46.88. I teraz tak, czy coś tu robić? No, możemy tutaj zmienić tutaj. <laughs> Na przykład, o Jezus, Jasia, PvP i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest taki napis online mode. Domyślnie to jest true. I jeśli mamy ustawione domyślnie, czyli na true, to mogą wchodzić na serwer tylko gracze premium. A jeśli po prostu mamy pyk, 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 wpiszemy false, to mogą wszyscy gracze. I tutaj hardcore i tak dalej. No i tu możecie sobie przeglądać, dodawać do serwera, na przykład, nie wiem, żeby nie było PvP, to false, żeby czegoś nie było i true, żeby coś było. Tutaj game mode robimy 1, default 0 na przykład, żeby był peaceful i każdy gracz ma game mode 1. No i dobra, to wystarczy, więc zapisujemy. I teraz możemy już odpalić na serwer. Tyk, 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 tyk. I ja tu siebie jeszcze tak szybko zapuję. I zaraz widzimy się w opcji wybierania serwerów Minecraft. No dobra, ja już jestem w Minecrafcie. Tutaj sobie jeszcze pyk, tak zrobię, żeby było łatwiej. Mam, jak widać, Minecrafta 1.6.2, więc wchodzimy w multiplayer, pyk. Dodajemy serwer. Nazwa to oczywiście dowolna, na przykład Kurde, co wpis, dobra, niech będzie. I wpisujemy tu adres 25.235.46.88. No i zrobiliśmy już, postawiliśmy nasz serwer Hamachi. I jak widać, mój serwer Hamachi 20 slotów, bo tak sobie ustawiliśmy. Kupa Jasia. I możemy wejść na serwer. I jak widać działa to, że od razu mamy na serwerze ustawione Game Mode 1 oraz jest Peaceful. Zaraz wam to udowodnię. A zaraz znajdę se spawna jakiegoś monstera. Na przykład Creeper. No i nie mogłem się zespawnić, więc tak jak ustawiliśmy sobie w opcjach, tak jest w serwerze, więc ja się już z wami żegnam. Z tej strony był Elitarny Koksu. No i dzisiaj albo jutro jeszcze możecie się spodziewać odcinka z właśnie tego PvP 3 versus 3, więc ja się już z wami żegnam. Na razie. Oceniajcie mój nowy mikrofon. Cześć!